Trzy niewygodne fakty o zaburzeniach lękowych. Zaburzenia lękowe to nie tylko stres. To poważne schorzenie, które wpływa na codzienne funkcjonowanie, od snu, przez pracę, po relacje z innymi. Nie zawsze widać je na zewnątrz. Osoby cierpiące mogą wydawać się spokojne, ale wewnętrznie przeżywają burzę, której nikt nie dostrzega. Leczenie wymaga czasu. Terapia i wsparcie są kluczowe, ale efekty nie pojawiają się z dnia na dzień. To proces. Czujesz, że lęk cię przytłacza? Rozważ rozmowę z terapeutą. Profesjonalne wsparcie ma znaczenie. Praktykuj techniki relaksacyjne, takie jak medytacja czy głębokie oddychanie, mogą pomóc w codziennym funkcjonowaniu. Pamiętaj, że nie jesteś sam. Wsparcie bliskich może być nieocenione i warto po nie sięgnąć. Obserwuj mój profil po więcej takich treści. Udostępnij to wideo znajomym, którzy mogą potrzebować wsparcia. Napisz w komentarzu, jakie tematy chciałbyś, abym poruszył w przyszłości. Na portalu nokaut kropka p l pomagamy osobom z niepełnosprawnościami i chorobami psychicznymi w uzyskaniu dodatkowych świadczeń wspierających. Skorzystaj z bezpłatnej konsultacji, to nic nie kosztuje, a może wiele zmienić.